Czy zauważyłeś kiedyś, jak niszczący wpływ na niektórych ludzi mają pewne słowa? W przypadku narcyza zdarzają się słowa, które nie tylko go irytują, ale także sprawiają, że traci on całkowitą kontrolę. Dzieje się tak, ponieważ narcyz żyje w świecie, w którym potrzebuje być podziwiany, zawsze mieć rację i sprawować władzę nad innymi. Wszystko, co zagraża tej bańce, może wywołać nieprzewidywalne reakcje. I właśnie o tym będziemy dziś mówić, o trzech słowach, które sprawiają, że narcyz natychmiast traci kontrolę. Pierwszym słowem, które dyskwalifikuje narcyza, jest nie. Tak po prostu. Dla przeciętnego człowieka usłyszenie nie może być frustrujące, ale jest to naturalna część życia. Dla narcyza jest to jednak bezpośredni atak na jego poczucie wielkości. Nie znosi, gdy ktoś mu się sprzeciwia, bo uważa, że zasługuje na wszystko, czego chce i wtedy, kiedy tego chce. Kiedy mówisz nie narcyzowi, czuje on, że traci nad tobą władzę. Może próbować manipulować, nalegać, a nawet wybuchnąć gniewem. Ale w głębi duszy to proste nie jest jednym z najskuteczniejszych sposobów, by chronić się przed jego wpływem. Drugim słowem, które destabilizuje narcyza, jest i dość. To słowo ma ogromne znaczenie, ponieważ symbolizuje ograniczenie, a granice są czymś, czego narcyz nienawidzi. Wykorzystuje emocjonalną kruchość innych, aby zdobyć to, czego chce. Ale w chwili, gdy powiesz jej dość, on zdaje sobie sprawę, że stracił kontrolę. To tak, jakby gra się dla niego skończyła. Może zareagować gniewem, zastosować szantaż emocjonalny lub spróbować odwrócić sytuację, ale w głębi duszy te słowa uderzają w niego w sposób, którego nie potrafi ukryć. Trzecim słowem, które powoduje, że narcyz traci kontrolę, jest i dość. Słowo to ma szczególną moc, gdyż wskazuje, że daną osoba podejmuje stanowczą decyzję. Kiedy ktoś mówi dość, oznacza to, że nie akceptuje już gry narcyza. Dla niego jest to niedopuszczalne. Może próbować wyśmiać, zminimalizować lub umniejszyć tę decyzję, ale w głębi duszy czuje wpływ tego słowa. Ponieważ narcyz żyje w przekonaniu, że może manipulować innymi, a gdy ktoś mu się sprzeciwia, czuje się bezsilny. Wyobraź sobie teraz sytuację, w której używasz tych słów w rozmowie z narcyzem. Może próbować to obrócić w żart, udawać, że go to nie obchodzi, a nawet zachowywać się chłodno. Lecz w głębi duszy jest wściekły.
Ponieważ narcyz najbardziej boi się utraty kontroli nad innymi. Żyje dzięki emocjonalnej zależności, którą tworzy u otaczających go ludzi. A kiedy zdajesz sobie sprawę, że ten wpływ zanika, to tak, jakby twój świat się rozpadał. Ale czy to oznacza, że powinniśmy konfrontować się z narcyzem bezpośrednio? To zależy. W niektórych przypadkach najlepszym rozwiązaniem jest zachowanie dystansu. Narcyzi źle znoszą odrzucenie i mogą reagować nieprzewidywalnie. Jednak świadomość wpływu tych słów może być cennym narzędziem dla każdego, kto ma do czynienia z tego typu osobami. Sekret tkwi w tym, aby używać ich stanowczo i bez strachu. Najważniejsze jest zrozumienie, że narcyz się nie zmienia. Może udawać żal, obiecywać, że będzie inaczej, ale w głębi duszy wszystko to jest częścią gry, której celem jest utrzymanie kontroli. Kiedy więc mówisz nie, dość lub dość, musisz być przygotowany na pójście do przodu, nie oglądając się za siebie. Wiele osób przez lata tkwi w związkach z narcyzami, myśląc, że mogą ich zmienić lub że pewnego dnia sami zrozumieją swoje błędy. Ale prawda jest taka, że zdarza się to rzadko. Narcyz nie postrzega innych jako jednostek, lecz jako elementy gry, którą chce wygrać. Jeśli więc kiedykolwiek miałeś do czynienia z narcyzem, wiesz, jak wielką moc mają te słowa. Ponieważ nie są to tylko słowa, są wyrazem przebudzenia. Moment, w którym podejmiesz decyzję, że nie pozwolisz już dłużej kontrolować się, manipulować tobą ani cię poniżać. I dlatego narcyz tak źle na nie reaguje. Najważniejsze pytanie brzmi, czy jesteś gotowy użyć tych słów, gdy zajdzie taka potrzeba? Mówienie nie, dość czy dość może być na początku przerażające. Ale uwierz mi, im bardziej będziesz wierzyć w siebie, tym bardziej uświadomisz sobie, że prawdziwa siła leży w tobie, a nie w narcyzie. Ostatecznie wolność emocjonalna przychodzi, gdy uczysz się stawiać granice. Nie chodzi o walkę czy kłótnię, ale o zajęcie stanowczego stanowiska, ponieważ nikt nie zasługuje na to, by żyć pod kontrolą kogoś, kto dba tylko o siebie. Jeśli więc czujesz się uwięziony w związku z narcyzem, pamiętaj, odpowiednie słowa mogą być pierwszym krokiem do twojej wolności. Stosuj je z przekonaniem, a zobaczysz, jak twoje życie zacznie się zmieniać. W końcu, w chwili, gdy narcyz zda sobie sprawę, że stracił nad tobą kontrolę, ty w końcu odzyskasz swoją własną władzę.